Dzień dobry, dzień dobry. Cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie, drogi słuchaczu i droga słuchaczko. Ja nazywam się Anna Antoniak, jesteś na moim kanale, popełniam błędy, inspiruję ludzi do działania, piszę książki, jestem przedsiębiorcza, jestem spontaniczna, trochę zwariowana, kocham życie, Boga. Mówię na tym kanale dużo rzeczy o chrześcijańskich wartościach, o ludziach, którzy osiągnęli, opowiadam też historie różne i przytaczam różne cytaty właśnie z chrześcijańskie i znanych ludzi, którzy też odegrali znaczącą rolę na tym w świecie. Prowadzę sesje online, a pomagam ludziom i to jest niesamowite, wznosić się wyżej. Tym samym ja wzrastam, moi drodzy, ja wzrastam. I popełniam błędy, żeby nie było. Żeby nie było, że nie. <laughs> Wczorajszy podcast nagrałam już wcześniej, więc jakby został już wrzucony. Kiedy ktoś wytyka ci błędy i niektórzy mogliby pomyśleć, no jak mogłaś powiedzieć takie brzydkie słowo tam. Wiecie, jakby chciałam to omówić, jakby, bo to mnie tak się zastanawiałam nad tym potem, czy to dobrze, że ja tak powiedziałam, bo nagram podcast o tym, że ja nie przeklinam, to nie jest przekleństwo, natomiast samo słowo dupa w sobie no nie jest ładne. Natomiast jest taki fragment w Biblii i ja często to przytaczam i mówię też, jak rozmawiam z moimi klientami, nie mów do uszu głupiego, nawet nagram o tym podcast, bo nie zrozumie słów mądrości twojej mowy. Czasami do niektórych ludzi nie powiesz tego z poziomu tego, w jakim jesteś dzisiaj ty. I jest kolejny fragment, który mówi, musisz się zniżyć do poziomu i powiedzieć jego poziomem, by nie pomyślał, żeś mądry. <laughs> Dlatego czasami trzeba powiedzieć dosadnie do kogoś i mam czasami takie sytuacje, gdzie muszę zejść do poziomu danej osoby i powiedzieć to po prostu dosadnie. Więc no tak bywa, ale tym bardziej jestem prawdziwa, więc mówię Wam, jak jest. Natomiast kochani, to jest niesamowite, ponieważ od dzisiaj przez kilka następnych dni, bo to będzie codziennie, teraz będą podcasty, chciałam Wam zaznaczyć, codziennie będą podcasty przez około 10 dni, dopóki nie wyjdzie kurs na temat relacji kobiet i mężczyzn. To już Wam sugeruję, że za około 10 dni. Znam już datę, natomiast dowiecie się o tym jutro, być może pojutrze, ponieważ będzie plakat. I chciałam Wam tylko powiedzieć, że kurs Jest niesamowity. Wartości, jeżeli ktoś pracował ze mną, to wie, jakie wartości przekazuję, więc ja takie smaczki daję tam na temat kobiet, mężczyznom. Jeżeli jesteś mężczyzną, to słuchasz tego teraz właśnie, to słuchaj. Przekazuję takie smaczki mężczyznom, jak zrozumieć kobietę, co lubi kobieta, w jaki sposób, jak relacje budować i tak dalej, i tak dalej, jakby będę o tym mówić. I kobietom, rozmawiam z kobietami i mówię, w jaki sposób myślą mężczyźni, jak reagują na pewne rzeczy, w jaki sposób, czego nie lubią, w jaki sposób lubią być traktowani i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby jest szeroka gama i tego będzie naprawdę wiele, plus zeszyt ćwiczeń, moi drodzy, oczywiście, no bo jak bez tego. Co więcej, chciałabym tylko tak pokrótce powiedzieć, powiem o tym szerzej później, że będą również spotkania ze mną, czyli będzie mi można zadać pytanie, ja będę odpowiadała na te pytania i będą osobne spotkania dla kobiet i osobne spotkania dla mężczyzn. To jest bardzo istotna kwestia, czyli będzie takie Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. Nie będziecie tam widoczni, ponieważ nie będzie Was widać, więc jakby to też jest bardzo istotna kwestia, a że nie będzie Was widać, tylko będzie Wasze imię albo jakaś ksywka, jaką dacie i zadawane pytania, będę po prostu na nie odpowiadała, bo czasami, albo dana sytuacja jak jest, jak to zmienić. No bo czasami nie da się wszystkiego z kursu jakby wziąć. Natomiast oczywiście, że się da, kiedy się przychodzi na sesję, ale niektórzy nie mają możliwości przyjścia na sesję, więc jakby będzie taka seria pytań i odpowiedzi. Dobrze, kochani. I od dzisiaj właśnie przez kilka najbliższych dni będzie codziennie podcast. I w każdym dniu będą inne tematy. Dzisiaj będziemy poruszać temat wdzięczności i mocy wdzięczności w Twoim życiu. Dlaczego jakby chciałam poruszyć ten temat jako pierwszy? Dlatego, że jakby wczorajszy podcast na temat wytykania błędów innych i tej kobietki, babeczki, która z całego tego podcastu na temat bardzo złych rzeczy, które dzieją się na świecie i tego, co się dzieje i co robią dzieciom i tak dalej, ona wyciągnęła tylko jedną rzecz, że ja coś niepoprawnie powiedziałam, nie tak jak powinnam, stylistycznie. I napisałam jeszcze właśnie ten komentarz potem do tego, że rozumiem, że z tego jakby wyciągnęłaś z całego podcastu wyciągnęłaś tylko tą jedną rzecz, jakby, a innych rzeczy nie widziałaś tej esencji całej. Spodziewała się czegoś innego. Znaczy, jakby nie, żeby nie przekręcić, spodziewała się, nie pamiętam teraz, bo nie mam tego komentarza, ale spodziewała się jakby czegoś innego albo czegoś bardziej wartościowego, być może w taki sposób.
Jakby chyba z mojej strony. No jakby ja rozumiem. Ja też się spodziewam czasami różnych rzeczy, ale niestety oczekiwania, jeżeli mamy oczekiwania, to jest też inna kwestia. Jeżeli mamy oczekiwania, to bardzo często będziemy zawiedzeni. Więc jak coś robisz albo coś dajesz, to nie oczekujesz. Jak coś tworzysz, to też nie oczekujesz. Oczywiście oczekujesz dobrych rzeczy, no bo jakby to nie ma tak, że nie oczekujesz w ogóle. Ale jak ty oczekujesz, że jak dasz Baśce coś tam, no to ona ci też da. Nie, nie, to nie jest wtedy dobre, ponieważ no ty nie robisz tego z sercem. Ty jakby od razu masz oczekiwania, że pomogłeś tylu ludziom, no to oni teraz muszą ci pomóc, ale oni nie chcą w ogóle ci pomóc. I zawsze będziesz cierpieć wtedy, kiedy będziesz mieć oczekiwania, robiąc coś dla kogo, albo coś dając, albo wiesz, inspirując jakby innych, że oni ci też dadzą. No nie, bo wy możecie mnie słuchać, a możecie mi nic nie dać. Nawet książki mojej nie możecie kupić, nie kupicie nigdy, tylko będziecie sobie słuchać. Jakby, no i to jest okej. I wiecie, ja przeważnie u osób, od których ja się uczę, gdzieś w jakichś tam dziedzinach, albo uczyłam, to zawsze mimo wszystko kupiłam jakiś produkt. Dlatego, że jakby tak ta osoba mnie przyciągnęła do siebie, że ja zakupiłam jej produkt, więc prędzej czy później i tak jakby byłam tą osobą. I jestem mega za to wdzięczna. O, widzicie, teraz mówię o wdzięczności. Dlatego, że pamiętajcie, nie wszystko, co jest na filmie, nie wszystko, co jest w podcaście, znajdzie się w tym, co naprawdę jest, ponieważ za wartość się płaci, tak? Wartość kosztuje. I ja za to jestem wdzięczna, ponieważ jak płacę, to ja potem korzystam też z tego, bo to jest wartość i ja wtedy wchodzę dalej, głębiej i wyżej. I jestem za to wdzięczna, ponieważ to mnie wznosi i mówię tu o wdzięczności. Dobrze, moi drodzy, przejdźmy do sedna. Dlaczego wdzięczność? Ponieważ ten podcast właśnie pokazał, że jak ktoś wytyka błędy, skupia się na tym, co złe w swoim życiu. I teraz, jeżeli jesteś taką osobą i słuchasz tego dzisiaj, to chciałam Ci powiedzieć, że jeżeli skupiasz się na tym, co złe i krytykujesz wszystko i wszystkich naokoło, a jeszcze masz rodzinę, to pamiętaj, że Twoje dzieci przesiąkają negatywizmem, przesiąkają zrzędzeniem i jęczeniem i tak naprawdę opluwaniem siebie i innych swoimi wymiocinami po prostu. Dlatego często uczę też moich klientów na sesjach oddzielania ludzi, którzy, i teraz będzie dosadne słowo, uwaga, swoimi żgowinami i wymiocinami opluwają ciebie. I ja muszę to dosadnie jakby powiedzieć. Dlatego, że Ludzie, którzy nie mają wdzięczności, zawsze widzą, albo w większości widzą, bo nie wszyscy, nie będę wsadzać wszystkich do jednego worka, widzą negatywne rzeczy, negatywne strony. Dla nich jest przeważnie coś czarne. Dla nich jest coś zepsute, dla nich jest jesteś nie taka, niedobra. Znajdą, w tej całej białej kartce znajdą tą kropkę, o której ja mówiłam. Czyli jakby te wszystkie niedoskonałości zawsze uwypuklą tobie. Jakby to jest to uwypuklenie. Tu masz uwypuklenie, o, tu masz kawałek celulitu, tu masz, patrz, brew nie taką, tu masz włosa źle, o, tu włos jest w tym, zęba masz krzywego, ten palec nie taki, źle pomalowane paznokcie, jakby zawsze wszystko źle. Natomiast wdzięczność, ja nagram taki podcast i on gdzieś jest, wrzucę go Wam pod linkiem, pod spodem. Wdzięczność rodzi miłość. Wdzięczność rodzi miłość. I chciałabym Wam zacytować kilka ważnych wersetów i zaraz jakby o tym opowiem troszeczkę. Pierwszy to jest Robert Brad i powiedział: wdzięczność i podejście to nie wyzwania, to wybory. Zobacz, jakie to jest piękne zdanie. Wdzięczność i podejście to nie wyzwania, tylko to wybory. To jest Twój wybór, czy Ty masz wdzięczność i jakie masz podejście do pewnych rzeczy. To jest Twój wybór. Twój wybór, jakie masz podejście do tego, co teraz słuchasz. Twój wybór, czy będziesz wdzięczny i będziesz wdzięczna za to, że tego słuchasz i wprowadzisz to w życie jeszcze. Willie Nelson powiedział: gdy zacząłem liczyć moje błogosławieństwa, moje całe życie obróciło się do góry nogami. I jakie to jest czaderskie! Zobacz, gdy zacząłem liczyć moje błogosławieństwa, moje całe życie odwróciło się do góry nogami. Ponieważ nie skupiasz się na tym, co złe w Twoim życiu, ale za co jesteś wdzięczna, za co jesteś wdzięczny. Wodę mam ciepłą w kranie. Wow. Jedź do Indii. Tam ludzie nie mają wody. Nawet w Stanach Zjednoczonych oglądałam wczoraj filmik. Ja byłam 2 razy w Stanach. Natomiast jakby moim pragnieniem jest pojechać i to szczególnie w jedno miejsce i na dłużej, ponieważ chcę się nauczyć od jednej niesamowitej osoby. I uczę się online jakby, ale chcę poznać na żywo tą osobę, chcę doświadczyć tego. I moim pragnieniem jest teraz, żeby pojechać tam na dłużej i troszkę pobyć. Natomiast Bardzo istotną kwestią jest to, że zobaczyłam, jak w Los Angeles ulice, które są przy centrum, jak one dzisiaj wyglądają, gdzie ludzie śpią w namiotach, gdzie szerzona jest ogromny narkomanizm, bieda i ubóstwo i bezdomność. I jak tak zobaczyłam, i właśnie dlatego Ci mówię, że ciesz się, że masz wodę w kranie, że możesz się załatwić na kibelek, tak? Dlatego, że oni żyją w namiotach, nie mają się gdzie umyć, nie mają co zjeść i tak dalej, muszą prosić albo chodzić, coś tam sprzedawać, dostawać i od innych, dostają od innych i tak dalej. Więc bądź wdzięczny za to, co masz. Dach nad głową, ciepłą pościel, kładziesz się, masz spokój, tam gdzieś wojna się toczy, a ty możesz sobie spokojnie spać. Nie musisz uciekać, nie musisz bać się, czy zaraz, wiesz, schować się do piwnicy. Masz zdrowe dzieci. Zobacz, jeżeli masz dzisiaj dziecko albo dzieci i twoje dzieci są zdrowe, jak wdzięczny i wdzięczna powinnaś być, że twoje dziecko nie jest w szpitalu, nie leży, nie ma jakiejś choroby, nie przechodzi operacji. Weź sobie kartkę i długopis i napisz sobie, proszę, za co jesteś dzisiaj wdzięczny i wdzięczna. Kolejny werset, który chcę Wam przeczytać, fragment, taki werset, cytat. Henry G. M. Newton powiedział: wdzięczność wychodzi poza moje i twoje chyba coś źle przepisałam tutaj. Wdzięczność wychodzi poza moje i twoje. A, dobrze. Wdzięczność wychodzi poza moje i twoje i dotyka prawdy, że całe życie jest czystym darem. Nie, coś chyba jest tutaj nie tak. Poczekajcie chwilę. Muszę to sprawdzić. Dobra, sprawdziłam, mam. Tak, dobrze przeczytałam, dobrze <laughs> przepisałam. Wdzięczność wychodzi poza moje, w cudzysłowie, i twoje i dotyka prawdy. Czyli poza moje wyobrażenie i twoje wyobrażenie. I dotyka prawdy, że całe życie jest czystym darem. Zobacz, jak spojrzysz na las, na śpiew ptaków, na morze, na piękne, cudowne widoki, które jak gdzieś byłeś, to widziałeś piękne, przepiękne rzeczy w swoim życiu. Niebo, słońce, gwiazdy, księżyc. Wczoraj był niesamowity księżyc w ogóle. Więc wychodzi niewyobrażalnie poza moje i twoje jakby widzenie, perspektywy i tak dalej. I pokazuje nam, że całe życie jest czystym darem. No, nawet spójrz to.
Plemniczek, którego nie widać, i jajeczko jakby łączą się i tworzą każdą część twojego ciała i już nawet to jakby te połączenie już wie, jaki ty będziesz, jakie będziesz mieć włosy, kolor oczu, skóry, paznokcie, wzrost i tak dalej, i tak dalej. To jest tak niesamowite, że to jest w ogóle niewyobrażalne. I teraz jakby do tego chciałabym Wam przytoczyć wersety z Biblii. Pierwszy to jest 1 Tesaloniczan 5,16. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, za wszystko dziękujcie. Zobacz, co to pokazuje, co Bóg do nas mówi. Zawsze się radujcie. On chce, żebyśmy byli szczęśliwi. A ty nie jesteś szczęśliwy, kiedy ty narzekasz, jęczysz, stękasz i jesteś pesymistyczny. Ale kiedy masz wdzięczność, to to sprawia, że ty się cieszysz. Zobacz, radujcie się, zawsze się radujcie. Bóg chce, żebyśmy mieli radość życia. Nagram kiedyś o tym podcast, film, bo to jest bardzo ważne, bo radość to co innego niż szczęście. Nieustannie się módlcie. Chciałabym jedną rzecz podkreślić. Modlitwa to nie jest klepanie rzeczy. Nie ma nigdzie napisane w Biblii, żebyście klepali regułki i tysiące odprawianych jakichś tam modłów. Nie mam pojęcia, co robicie. Tylko to jest rozmowa z Bogiem, czystość serca do drugiego serca. Za wszystko dziękuję, czyli bądź wdzięczny. Bądź wdzięczny. 2 Tesaloniczan 1:3. Bracia, powinniśmy zawsze dziękować Bogu za was, co jest rzeczą słuszną. Bo widzimy, jak wzrasta w was wiara i każdego z was, że wzrasta u was, u każdego z was wiara, ponieważ się wzajemnie miłujecie. Zobaczcie, jakie to jest piękne. Zawsze powinniśmy dziękować za was. Dziękuj za ludzi też, których masz w swoim życiu. Za ludzi, którzy są obok ciebie, za ludzi, od których się uczysz, za ludzi, którzy cię inspirują, którzy ci pomagają. Bądź wdzięczny. Jeżeli ty masz wdzięczność, rodzisz miłość, a wtedy dostaniesz tego więcej, ponieważ ty siejesz ziarno miłości. I zobacz, jak tutaj jest fajnie powiedziane, żebyśmy zawsze właśnie dziękowali za was Bogu. Powinniśmy zawsze dziękować, ponieważ wzrasta wasza wiara u każdego z was. Ponieważ kiedy ty masz wdzięczność, to oprócz miłości rodzi się ta wiara, że ty możesz więcej, możesz dalej i napełniasz się wtedy też poczuciem własnej wartości i wiarą w siebie. I teraz uwaga, to jest fajne.
Dlatego, że w Kolosan 4:2 trwajcie w modlitwie, czuwając na niej z dziękczynieniem. Nie wiem, czy rozumiesz, o co tutaj chodzi, ale trwajcie w modlitwie, czyli rozmawiajcie z Bogiem, czuwając, gdzieniegdzie jest oczekując, z dziękczynieniem. W innym przykładzie. Czyli z dziękczynieniem, czyli z wdzięcznością już. I jest też taki inny fragment, nie mam go zapisanego, ale bardzo często go cytuję, że proście z dziękczynieniem. Tu jest trwajcie właśnie w modlitwie. Przepraszam, to jest to samo. To jest ten werset, tylko że on jest w innym przykładzie, tak? Trwajcie w modlitwie, czuwając na niej z dziękczynieniem. Inny przykład Biblii, który ja mam swój. Biblię, ja mam Biblię Tysiąclecia starszą i tam jest proście z dziękczynieniem, że otrzymaliście. Zobacz, ja w swojej książce Jak uleczyć zranioną duszę opisuję prawo przyciągania. I prawo przyciągania jest jakby wyciągnięte z tego właśnie wersetu i z kontekstu i stworzona jakby cała nauka na ten temat. Proście z dziękczynieniem, czyli wy prosicie jednocześnie dziękując, że to już jest. Kiedy ty masz dziękczynienie, czyli wdzięczność, uwaga, rodzi się miłość i rodzi się wiara, że możesz coś mieć, że możesz coś zmienić, że możesz otrzymać, że możesz więcej, że możesz uzdrowić, że możesz wyzdrowieć, że możesz wyleczyć to, że możesz znaleźć pracę i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ w tobie zaczynają się dziać dobre emocje, a nie negatywne. Każda zła emocja, która masz, każdą złą emocję, którą masz dzisiaj w sobie, jest tylko tym, że posadziłeś złe ziarna w swoim sercu. I uwaga, jeżeli od dzisiaj weźmiesz sobie zeszyt, ja uczę tego, żeby prowadzić zeszyt. On jest troszeczkę inaczej, jakby w innym kontekście prowadzony. Natomiast jeżeli dzisiaj zrobisz chociaż jedną rzecz z tego i weźmiesz zeszyt, sobie zakupisz i codziennie będziesz pisać, uwaga, wytrwale, codziennie, za co jesteś wdzięczny i za co jesteś wdzięczna Bogu, dziękuję za, i wypisać, zajmie Ci to 3 minuty, 5, nie mam pojęcia, ile rzeczy wypiszesz. Zobaczysz, jak po tygodniu, po dwóch coś się zacznie dziać w Twoim życiu, jak zacznie Twoje życie się zmieniać i Ty! Dlatego, że to będzie Cię przemieniać, ponieważ dla Boga bardzo jest ważne to, żebyśmy dziękowali i byli wdzięczni, ponieważ On robi to dla nas z miłości. Stworzył świat z miłości, robi rzeczy z miłości i wszystkie dobre rzeczy, które są na tym świecie, są z miłości od Niego.
Złe rzeczy nie pochodzą od Niego i nigdy nie są, nie powinieneś przypisywać tego Bogu. Jeżeli dzisiaj mnie zapytasz o to, dlaczego Bóg na to pozwala, to jest jakby w ogóle całkiem inna kwestia. Ale to nigdy nie pochodzi od Niego. Człowiek ma wolną wolę, ty masz wolną wolę. I pierwszą podstawową rzeczą, jaką dzisiaj zastanów się, to mając tą wolną wolę i jak mówisz, czemu Bóg robi takie rzeczy albo pozwala na to, to powiedz mi, a dlaczego ty pozwalasz w swoim życiu, w takim jednym człowieczku na miliardy ludzi, żeby negatywne myśli kontrolowały ciebie. Zamiast wsadzać do swojego serca pozytywne ziarna, które będą wzrastały i będą tworzyć nowe rzeczy. I jak tu powiedział ten Willie Nelson, gdy zacząłem liczyć moje błogosławieństwa, moje całe życie obróciło się do góry nogami. Dokładnie właśnie tak jest. Nie stanie się to być może z dnia na dzień, ale poczekaj, daj temu wzrosnąć, zobaczysz, coś w twoim życiu wydarzy. Bądź wdzięczny za zdrowie, za to, że masz wodę, dach nad głową, że masz pracę, że masz wspaniałych ludzi wokół siebie, zdrowe dzieci, cudowną żonę, męża, a nie wiem, kopytka dzisiaj, że jadłeś. O, zjadłam w sumie też kopytka. Ja dziękuję za Was. Dziękuję z całego serca za to, że mnie słuchacie, że jesteście, że wzrastacie. Dziękuję za moich klientów, którzy czytają moje książki. Błogosławię Was. Wszystkich dzisiaj z całego serca błogosławię, czyli życzę Wam dobrze. I dziękuję za Was, że jesteście. Naprawdę jest mi bardzo miło. A miło mi też będzie, jeżeli przeczytacie moją książkę, jakąkolwiek. Jeżeli chcecie wzrastać jakby duchowo, to polecam Wam książkę Jak uleczyć zranioną duszę, jak uleczyć zranione serce. To jest komplet, ale jak przeczytasz jedną, jak uleczyć zranioną duszę, otworzą Ci się oczy na pewne inne aspekty. Natomiast jeżeli chcesz się zacząć rozwijać, bo nigdy jeszcze wcześniej nie myślałeś albo nie myślałaś o tym, zacznij od książki Jak uleczyć zranioną duszę. A jeżeli chcesz szybciej przejść pewien etap, wzrosnąć indywidualnie, to polecam Ci konsultację ze mną. Natomiast w tym miesiącu już nikogo nie przyjmuję, bo nie ma miejsc i mam dużo pracy. Na przyszły miesiąc być może kilka osób wcisnę. Natomiast będzie to dla mnie intensywny czas, ale mimo wszystko chcę przekazać Wam dużo wartości dobrych, ponieważ zależy mi na ludziach. Ja kocham ludzi. Nie kocham jedynie tak, jak Bóg nie kocha tego, co niektórzy robią, jak się zachowują i tak dalej. Dlatego mówię czasami dosadnie pewne rzeczy. No i jeżeli jakby Cię uraziłam, no to jest mi przykro. Mi też jest czasami przykro, jak ktoś coś do mnie powie. No ale jakby czasami trzeba powiedzieć dosadnie. Jezus też był dosadny w niektórych momentach. Jak wszedł na przykład do świątyni i rozwalił wszystko i wrzucił, powiedział, nie będziecie bezcześcić domu mojego ojca, więc Ja chcę Ci przekazać, że jeżeli Ty zaczniesz być wdzięczny i zaczniesz być wdzięczna, zrodzi się w Twoim sercu miłość, a to przełoży się na wiarę i całe Twoje życie się zmieni. Jest również kurs Jak uwierzyć w siebie. Tam jest 6 godzin nagrań prawie, plus bonusy tam i macie karty pracy. Bardzo dużo wartościowej treści, których tutaj nie znajdziecie, albo może już słyszeliście gdzieś, ale to Wam da niesamowicie dużo do myślenia. Jest jeszcze kurs Czas Działania też, koniec odkładania, który pomoże ruszyć do przodu i pokaże też aspekty, dlaczego nie ruszacie do przodu. <laughs> To jest ważne, żeby znaleźć tą przyczynę. Kochani, ściskam najmocniej, jak mogę, tylko wirtualnie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Oczywiście linki macie tu wszystko pod spodem, jakby, żeby nie było. Albo zajrzyjcie na stronę ludziesukcesu.com, albo na bloga, już jest odsłonięty, otwarty. Natomiast będzie tam trochę poprawek, trzeba to naprawić, poprawić i zmienić, ale jest już, działa. Ściskam buziaczki, do usłyszenia, pa.